Cześć, witam serdecznie w tym odcinku krótkim. Chciałem pokazać, jak znaleźć e, tańczącą bestię numer dwa. Okazuje się, że są dwie. Startujemy z ruin i początkowo jedziemy swobodnie, bo tutaj ci przeciwnicy nam krzywdy nie zrobią. Jedziemy do windy. Jeżeli windą wjeżdżaliście do tej pory już wcześniej, to być może trzeba będzie ją właśnie obniżyć. No i zapewne jest wiele takich różnych elementów, smaczków ukrytych w grze. Nawet w podstawce po tylu latach od premiery wiele osób odnajduje jakieś nowości gdzieś tam ukryte. No a tu okazuje się, że właśnie jest jeszcze druga tańcząca bestia. Ja jak będę coś takiego odkrywał, to myślę, że to będę takie krótkie filmiki zamieszczał, gdyby ktoś był ciekawy. No bo nie ma takiej świadomości, nie ma takiego poczucia, ile na przykład jest w ogóle prochów, bo, bo nie ma tutaj trofeów. Wjeżdżamy na górę i tu jest kluczowe, żeby stąd, są też informacje, skoczyć na te, na te takie kamienne ścieżki. I też powiem, że jeżeli pojedziecie tam prosto całkiem, tam zna-, znaleźć można amulet wszystkich tygli. Jest tak ukryty w skrzyni, bez problemu do znalezienia. A my jedziemy tutaj prosto, wjeżdżamy windą do góry i właściwie jak się tak w ten sposób ustawimy, wjedziemy na samą górę, to na wprost mamy łaskę po prawej stronie, a my jedziemy, e, prosto drogą i tu trzeba uważać na tego wielkiego łucznika. Proponuję go załatwić. Ja na potrzeby filmu starałem się to minąć i, i kilka razy tutaj, e, próbowałem że przejechać to w miarę sprawnie, bo on ma dobrego cela. I nawet tutaj na samym końcu już przejechałem całość, pomyślałem sobie, że udało się, jest fajnie. I w momencie skoku już do, mm, do tej bestii dostałem strzałą i wpadłem do dziury, dlatego tutaj będzie takie cięcie małe właśnie w tym momencie. I tak samo tutaj zmieniłem strój i walczyłem już w tym swoim zwycięskim stroju, yy, w walce z Radanem. Walka z bestią. Yy, no w tym układzie to były dwa podejścia chyba, czyli naśladowca i boska bestia, tańczący lew. No właśnie zastanawiałem się, czy dobrze nazwę wymówiłem. Boska bestia, tańczący lew. Także walka.
A po skończonej walce dostajemy y, tornado boskiej bestii i sto osiemdziesiąt tysięcy runów. Także gdyby ktoś był zainteresowany, to zapraszam.